Okej, przeczytałeś książki, przeszedłeś kursy, byłeś na szkoleniach i wiesz ogólnie, jak wygląda życie, o którym marzysz, a przynajmniej w teorii. A jednak wciąż coś cię sabotuje w drodze do tego życia. Robisz dwa kroki do przodu i trzy w tył. I nie wiesz, co boli bardziej. To, że znów nie wyszło, czy to, że wciąż jesteś w tym samym miejscu i tym samym sobą, którego miałeś już dawno zostawić za sobą. I wtedy pojawia się ta myśl. Może po prostu taki jestem. A co jeśli nie? Co jeśli prawdziwy problem nie leży w twojej sile woli, tylko w podejściu, z którego próbujesz zmienić swoje życie? To jest podcast Czas na życie marzeń i w tym odcinku pokażę ci, dlaczego wszystko, co robiłeś do tej pory, mogło być po prostu niekompletne. Dam ci trzy konkretne filary, na których możesz w końcu zacząć budować zmianę, na której ci zależy. Witaj w dziewięćdziesiątym czwartym odcinku podcastu Czas na życie marzeń, przestrzeni, którą stworzyłem dla ludzi takich jak ty, którzy odważyli się sięgnąć po więcej jakości w swoim życiu. A tego nie da się zrobić bez pewnych fundamentów, takich jak świadomość tego, kim naprawdę jesteś i gdzie jesteś w swoim życiu, ale też dokąd zmierzasz, co cię hamuje, co cię napędza i gdzie tak naprawdę przecieka ci energia. To tam najczęściej zaczyna się spirala porażki. Spirala porażki, którą musimy przerwać. Ten cykl porażki, wiesz, on nie przychodzi nagle. Wręcz przeciwnie, zaczyna się niewinnie. Widzisz na przykład kogoś po niesamowitej przemianie. Oglądasz story albo filmik, który obiecuje nowe życie w trzydzieści dni i czujesz to coś, taką zapalającą iskrę. I mówisz sobie, dobra, robię to. Kupujesz nowe buty, ustawiasz alarm na piątą rano, przez kilka dni jedziesz na czystej determinacji. Zmęczony, ale zmotywowany, bo przecież to twój czas. Ale siła woli to jak bateria w telefonie, działa tylko przez chwilę. Wystarczy jeden trudny dzień w pracy, spięcie z kimś bliskim, zwyczajny stres, bieżączka. Wracasz do domu, padniesz na kanapę i w głowie pojawia się myśl: o, tylko dzisiaj w sumie mogę sobie odpuścić, przecież zasługuję na chwilę spokoju. Znasz ten moment, prawda? Sięgasz po coś, co miało być na przykład na czarną godzinę, na przykład czekoladę. Ale następnego dnia budzisz się z poczuciem winy i pojawia się kolejna myśl. No i co? Zepsułem wszystko. Trzeba zacząć od nowa.
Od poniedziałku. Nie, mm, od następnego poniedziałku, bo w sobotę jest impreza. Ale w sumie za dwa tygodnie są święta. No to może od nowego roku. I właśnie tak, że ten tylko poniedziałek rzadko kiedy naprawdę nadchodzi, a ty wracasz do punktu wyjścia i wtedy do gry wchodzi wewnętrzny krytyk, ten zielony gremlin. Znowu to samo, jestem beznadziejny. Nic się nie zmienia i nigdy się nie zmieni. I właśnie tu spiralę porażki rozkręca coś, czego nie widać na zewnątrz. Bo prawda jest taka. To nie twoje ciało cię zwiodło. To nie brak silnej woli był problemem. To twoje przekonania, głęboko zapisane myśli, które tworzą emocje, które z kolei kierują twoim zachowaniem. Więcej o przekonaniach posłuchasz, pooglądasz w tym odcinku. Pamiętasz może trójkąt poznawczy też w jednym z poprzednich odcinków? Trójkąt poznawczy mówi, że twoje myśli wpływają na emocje, a emocje na zachowanie. I między tymi elementami też zachodzi e, pewnego rodzaju sprzężenie zwrotne, czy działają e, w wszystkich kierunkach. To właśnie ten proces tworzy taką spiralę. Masz głęboko zakorzenione przekonanie, na przykład nigdy mi się nie udaje i ono tworzy pewnego rodzaju emocje. Ta emocja prowadzi cię do jakiegoś konkretnego zachowania. Zachowania czy nawet zmian fizjologicznych. To może być na przykład odpuszczenie, albo porzucenie tego planu, który miałeś, albo sięgnięcie po czeko- czekoladę, czy e, przewrócenie się na drugi bok, po prostu nie wstając rano z łóżka. A efekt? Potwierdza swoje przekonanie. No właśnie, wiedziałem, że się nie uda. Na przykład, kiedy wstajesz rano i jednak nie wstałeś kiedy, wtedy, kiedy chciałeś. I tak się po prostu ta spirala nakręca. I nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że system, z którego korzystasz, ma wadliwe ustawienia. Rozwiązanie? Spojrzenie na siebie jak na pewną całość. Tą jedną kluczową rzeczą jest podejście holistyczne. Wiem, brzmi jak modne hasło z kolorowego magazynu, ale posłuchaj. To tak naprawdę najprostsza i najbardziej logiczna koncepcja zmiany. Jest tak naturalna, że nie można powiedzieć, że jest bardziej prosta. Chodzi o to, żeby przestać postrzegać siebie w kawałkach. Nie możesz naprawić jednego, ignorując resztę i liczyć na, liczyć na to, że wszystko magicznie zadziała.
Wyobraź sobie, że twoje życie opiera się na trzech filarach. Filarze ciała, filarze umysłu i filarze emocji. Większość ludzi całą swoją energię wkłada w jeden z tych filarów, kiedy myśli o zmianie. Na przykład w ciało, czyli konkretnie ćwiczenia fizyczne czy sposób odżywiania, dokładnie wybraną specyficzną dietę. A potem się dziwią, że cała ta konstrukcja i tak jest niestabilna. Bo prawdziwa zmiana wymaga pracy nad wszystkimi trzema filarami naraz. I to jest właśnie plan, który chcę Ci dzisiaj pokazać. Filar pierwszy, czyli ciało, jest Twoim fundamentem, od którego zależy Twoja energia. Kiedy myślimy o zdrowym ciele, zwykle mamy w głowie siłownię i sałatkę, na przykład, albo nie wiem, bieżnię i sałatkę, to zależy od człowieka. To jest ważne, ale tylko jest to tylko wierzchołek góry. Twoje ciało ma swoją własną inteligencję. Ono doskonale wie, czego potrzebuje i daje ci odpowiednie sygnały. Nawet jeśli jeszcze ich nie słyszysz, to co wszystkie nasze ciała potrzebują, to po pierwsze sen, a sen, musisz wiedzieć, jeżeli nie wiesz, to nie luksus, to po prostu biologiczna konieczność, która jest ponad wszystkim innym. To wtedy twoje ciało podczas snu regeneruje się, mózg układa sobie wszystko w głowie, a hormony wracają do równowagi. Nie jestem zwolennikiem badań naukowych, ale właśnie te badania naukowe jasno pokazują, a jest ich milion, że ludzie, którzy chronicznie nie dosypiają, są o wiele bardziej narażeni na stany lękowe i depresję. Co więcej, osoby, które mało śpią, mają słabszy system odpornościowy. I naprawdę możesz mieć najlepszy plan treningowy, własnego trenera personalnego, ale jeśli śpisz pięć godzin dziennie i wydaje ci się, że to wystarczająco, twoje ciało po prostu nie ma paliwa na regenerację. Cel to od siedmiu do dziewięciu godzin dobrego snu. Chyba że potrafisz się świetnie dogadać ze swoim ciałem i powiesz mu, że ma się wyspać w pięć albo w trzy, to okej. Możesz pomyśleć sobie, że tak, tak, wiem, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Ale możesz po prostu zacząć od małej rutyny, na przykład odkładać telefon trzydzieści minut wcześniej przed pójściem spać. Też jest dużo badań na ten temat, że jeżeli odkładasz telefon i nie korzystasz z niego przez na przykład dwie godziny przed pójściem spać, Twoje ciało lepiej się wysypia, ale możesz zacząć od tych trzydziestu minut i to będzie pierwszy fajny krok. Po drugie, oddech. To w sumie jest takie automatyczne, taki autopilot w naszym ciele, że w ogóle nie myślimy o tym, że oddychamy. To się wszystko dzieje automatycznie. A jednak to, jak oddychasz, ma gigantyczny wpływ na twój układ nerwowy. Oczywiście możesz oddychać cały czas automatycznie, ale być może zauważyłeś to, że kiedy się denerwujesz, twój, yy, twój rytm oddechu się spłyca, a kiedy jesteś spokojny, ten rytm jest yy, wydłużony. Ale możesz świadomie to mm, kontrolować. To, co ważne, żeby wiedzieć, to to, że płytki oddech, taki krótki z klatki piersiowej, bez przepony, to dla ciała sygnał uwaga, stres, walcz albo uciekaj. I zgodnie z tym trójkątem poznawczym, o którym mówiłem, możesz wywołać jakby stres w swoim organizmie, czyli jakby stan emocjonalny wywołać poprzez zmianę swojej fizjologii, czyli wpływając na krótko, długość oddechu. Natomiast głęboki, spokojny oddech właśnie z przepony to sygnał, że wszystko jest w porządku i możesz się zrelaksować. Naprawdę, spróbuj w ciągu dnia, w stresującym momencie e, zrobić kilka świadomych oddechów. Na przykład, nie wiem, stojąc w korku, śpiesząc się do pracy. Wdech na przykład na cztery sekundy, zatrzymaj na cztery i wydech na sześć albo cztery. Jest tak zwany właśnie a propos e, oddech kwadratowy, że masz wdech cztery sekundy, zatrzymujesz na cztery i wy-, robisz wydech na cztery sekundy i tak dalej. Zobaczysz, po prostu zobaczysz, jak to zmieni twoją perspektywę. I po trzecie, jeżeli chodzi o ciało, odżywianie, a nie tylko dieta. Twoje ciało to w większości woda. Zanim sięgniesz po kolejną kawę, bo brakuje ci energii, może spróbuj po prostu wypić szklankę dobrej wody. A jeśli chodzi o jedzenie, to może czas zmienić narrację. Zamiast myśleć, czego nie mogę jeść, jakby odmawiając sobie pewnych rzeczy, zapytaj siebie, najlepiej swoje ciało, co dobrego dzisiaj mogę zjeść, żeby moje ciało poczuło się lepiej. Albo po prostu najlepiej, jeżeli wiesz, jak odpowiada twoje ciało, bo masz z nim dobrą komunikację, to zapytaj ciało, na co masz ochotę.
I idź za tym, co się pojawia. Zaufaj tym sygnałom, które się pojawią. Jeśli to, co ci się pojawia, nie pasuje do twojej filozofii życia albo stylu odżywiania, to po prostu sprawdź, przetestuj. Być może to naprawdę jest to, czego chce twoje ciało. Jeśli to góra czekoladek, no to czy na pewno to było ciało, czy może właśnie umysł, który chce zajadać emocje. Zauważ, że tu nie ma mowy o żadnych ekstremalnych wyzwaniach. Nie chodzi o to, by się głodzić, tylko po prostu wysłuchać swojego ciała. To absolutna podstawa, od której zależy twoja życiowa, codzienna energia. Bez niej każda próba zmiany jest jak odpalanie samochodu z pustym bakiem. Filar drugi. Umysł, czyli oprogramowanie twojej rzeczywistości. Jeżeli ciało jest twoim komputerem, twoim hardwarem, mówiąc do informatyków, to umysł jest jego systemem operacyjnym, oprogramowaniem i kodem źródłowym jednocześnie. Możesz mieć najlepszy plan dnia, nowy zeszyt na nawyki, świetną formę fizyczną, ale jeśli w tle działa zawirusowany system, to wszystko i tak się posypie. A tym systemem są twoje myśli i przekonania. To one sterują decyzjami, emocjami i działaniem. To one piszą scenariusz, którego nawet nie jesteś świadomy. I teraz uwaga, nie chodzi o negatywne myśli, chodzi o te niewidoczne przekonania, które nosisz w sobie od dzieciństwa. Te ciche, nieświadome prawdy, które brzmią znajomo, jeszcze bym powiedział, te ciche, nieświadome prawdy objawione, które brzmią znajomo. Nie jestem wystarczający. I tak wszystko zepsuję. U mnie w rodzinie wszyscy tacy byli. To nie dla mnie. To są filtry twojej rzeczywistości. A o filtrach możesz tutaj w tym odcinku dowiedzieć się więcej. I najgorsze jest to, że umysł robi wszystko, żeby ci udowodnić, że masz rację. Szuka po prostu potwierdzeń do tego, do tych przekonań, które z każdym razem e, umacniają się. Ten umysł po prostu sabotuje twoje próby zmiany. Niezłośliwie, po prostu broni swojego programu, bo na tym poziomie on jakby wszystko, co jest zmianą, postrzega jako zagrożenie twojego życia, a jego naczelnym zadaniem jest po prostu chronić twojego życia. Jak to zmienić? Absolutnie nie walcz z tym programem. Naucz się go po prostu czytać. Jaki jest pierwszy krok? Pierwszym krokiem jest zawsze świadoma obserwacja. Obserwuj swój dialog wewnętrzny. Co sobie mówisz, kiedy coś ci nie wychodzi? Jak reagujesz myślami, gdy patrzysz w lustro? Co uruchamia cię, gdy ktoś cię krytykuje? Po prostu Zadaj sobie pytanie, czy to jest absolutna prawda, czy tylko myśli, które uznałem za prawdę. A potem zmień narrację, tylko na coś realnego, wspierającego. Na przykład, to jest dla mnie trudne, ale mogę się tego nauczyć. Jeszcze nie potrafię, ale mogę zacząć. Nawiasem mówiąc, odsyłam cię do odcinka tutaj o potędze słowa jeszcze. I to, co ważne, to nie jest puste, pozytywne myślenie. To nowy sposób rozmawiania ze sobą. To praca architekta, projektanta twojego mentalnego systemu. To jest właśnie to, o czym mówię. Jeżeli chcesz życia swoich marzeń, to konieczne jest to, żebyś był świadomy swoich myśli, a zwłaszcza dialogów wewnętrznych, które powtarzasz nieustannie do siebie, bo powtarzasz je nieustannie, tylko nie wszystkie słyszysz. Filar trzeci. Emocje. Emocje to twój kompas. Kiedy ostatni raz naprawdę dałeś sobie przestrzeń, by poczuć, co czujesz? Nie żeby to rozszyfrować, nie żeby to zrozumieć albo naprawić, tylko po to, by być z tym, co jest. Widzisz, dla wielu z nas emocje są po prostu niewygodne. Zostaliśmy wychowani w przekonaniu, że emocje są czymś, co trzeba kontrolować, tłumić, ukrywać, ujarzmić. Słyszeliśmy, że na przykład nie płacz, bo jesteś już duży, albo nie płacz, bo jesteś facetem, chłopakiem. Faceci nie płaczą, chłopaki nie płaczą. Nie przesadzaj, inni mają gorzej, nie bądź tak wrażliwy, nie bierz tego do siebie. Uśmiechnij się, wszystko jest w porządku. Tylko że nie wszystko zawsze jest w porządku. I to jest w porządku. Emocje naprawdę nie są żadnym problemem. Emocje są pewną informacją. Na innym poziomie emocje są pewnym dystraktorem. Ale jakby w momencie, kiedy są informacją, musisz wiedzieć, że każda emocja, którą przeżywasz, która się pojawia, niesie dla ciebie jakąś wiadomość. Złość mówi o twoich naruszonych granicach. Smutek pokazuje, że coś straciłeś. Lęk uświadamia, że coś jest dla ciebie ważne. Radość pokazuje, że jesteś w zgodzie ze sobą, jesteś autentyczny i jakby jest to prawdziwe dla ciebie. Problem pojawia się nie wtedy, gdy coś odczuwasz, ale wtedy, gdy uczucia zaczynasz tłumić, ignorować albo się ich bać. I wtedy zamiast być twoim kompasem, emocje stają się blokadą. Zamiast ci pomagać, zaczynają cię zatrzymywać i to w najlepszym, najlepszym naprawdę możliwym przypadku. Bo są pewne teorie, obszary, które mówią o tym, że Zablokowane emocje w twoim ciele mogą wywoływać różne choroby. To, co kolejna rzecz, którą musisz wiedzieć, to niektóre emocje nie są już aktualne, ale wciąż cię trzymają. I to bardzo ważne zdanie, bo emocje, tak samo jak wspomnienia, mogą się utrwalać. One e, mogą się zamrozić, zakotwiczyć głęboko w twoim ciele, w twoim układzie nerwowym, w twojej nieświadomości. Możesz mieć dzisiaj czterdzieści lat, możesz mieć pięćdziesiąt, możesz mieć sześćdziesiąt, ale reagować jak ośmiolatek, bo wciąż niesiesz na przykład strach, czy jakąś złość, czy jakieś zranienie, poczucie winy, które powstał wtedy. I możesz żyć naprawdę w pełnym dostatku, ale czuć ciągły brak, bo w dzieciństwie nauczyłeś się, że wszystko trzeba zdobywać z trudem. Możesz walczyć o sukces, ale sabotować siebie po drodze, bo kiedyś ktoś ci powiedział, że i tak nic z ciebie nie wyrośnie. I ty w to uwierzyłeś, a dodatkowo zakotwiczyłeś tą emocję. Więc emocje z przeszłości mogą rządzić twoją teraźniejszością, jeśli ich nie uwolnisz. I właśnie tutaj pojawia się Timeline Therapy. Takie narzędzie, z którym ja pracuję jako certyfikowany terapeuta od prawie piętnastu lat. To, wierz mi, najpotężniejsza metoda pracy z poziomu nieświadomości, która pomaga uwolnić zmagazynowane emocje dokładnie u ich źródła, tam gdzie zostały zakotwiczone. To nie jest klasyczna terapia, w której opowiadasz o dzieciństwie przez pięć lat. To nie jest afirmacja, którą masz sobie powtarzać na siłę. T L T działa jak po prostu czyszczenie głównego systemu operacyjnego. Dogrzebujesz się do pierwotnej przyczyny powstania problemu. Uwalniasz złość, lęk, strach, poczucie winy, emocje, których kiedy ich doświadczałeś, w jakiś sposób nie uwolniłeś, tylko zablokowałeś. I dlatego są obecne w twojej linii czasowej. I wierz mi, że wystarczy jedna sesja, by coś, co ciążyło latami, po prostu odeszło, a ty czujesz lekkość, jakiej nigdy nie doświadczyłeś w życiu. Po takiej pracy często ludzie mówią, czuję lekkość, której nie czułem od lat. Albo wiem, że to wydarzenie miało miejsce, ale ono już mnie nie boli, bo to nie o to chodzi, że kasujesz swoją przeszłość, swoją pamięć. Po prostu dane wspomnienie traci emocjonalne znaczenie. Jest dla ciebie informacją, ale niekoniecznie bolesnym wspomnieniem. I to nie jest żadna magia. To głęboka, uwalniająca praca z emocjonalnym zapisem z twojej przeszłości. A co z emocjami z dnia codziennego?
Nie wszystkie emocje wymagają głębokiego procesu. Czasem wystarczy świadoma obecność, bo każda emocja, nawet trudna, czy to złość, czy wstyd, zazdrość, jest jak po prostu fala. Ma swój początek, kulminację i koniec. Twoim zadaniem nie jest zatrzymywać tą falę. Twoim zadaniem jest po prostu nauczyć się po niej surfować. Jak? Po pierwsze, zatrzymaj się. Nie uciekaj. Nie zagłuszaj czymkolwiek, ani substancją, ani odwracaniem uwagi. Nie wchodź od razu w jakąś nadmierną analizę czy rozkminę. Po drugie, nazwij tą emocję. Jak moja znajoma mawia, rzecz nazwana po imieniu zmienia się w okamgnieniu. Słowa mają większą moc niż myślisz, a nazywanie, tak jak powiedziałem wcześniej, to pierwszy krok do transformacji. I po trzecie, zadaj pytanie, co to konkretne uczucie chce mi powiedzieć? Czy mogę to uznać, a potem pozwolić odejść? I tak w ogóle, czy to uczucie, ta emocja, czy to w ogóle jest moje? Czy to należy do mnie? Jeśli nie, to po prostu odeślij to, skąd przyszło. I to nie jest pozytywne myślenie. To świadome współistnienie z emocją bez konkretnej identyfikacji z nią. To jest właśnie bycie w pytaniu, o którym bardzo często powtarzam w odcinkach. I jeszcze jedno. Emocje to energia. Emotion, energy in motion. Pozwól tej energii płynąć. Czasami emocja potrzebuje ruchu, spaceru, płaczu, krzyku w poduszkę, oddychania, pisania, rysowania. Jesteśmy kurczę ludźmi i nie bez powodu te emocje wyrażamy. Nie ma nic gorszego jak zatrzymana emocja w ciele, która staje się jakimś napięciem, które potem powraca w postaci bólu, a przepuszczona staje się dla ciebie wolność, wolnością. Nie musisz być jej niewolnikiem, ale też nie musisz udawać, że jej nie ma. Emocje są jak e, kompas dla ciebie. Pokazują, gdzie jesteś, co cię porusza, co cię boli, co jest dla ciebie ważne. Nie musisz się ich bać, nie musisz ich nosić całe życie. Nie musisz też ich tłumić i udawać, że wszystko gra. Wystarczy, że się po prostu zatrzymasz, nazwiesz, nazwiesz to, co czujesz i dasz sobie prawo do odpuszczenia. A jeśli czujesz, że emocje, które cię trzymają, są starsze niż ty dziś, być może to dobry moment, by skorzystać z narzędzia takich jak Timeline Therapy i dać sobie nowy start. Już nie z poziomu bólu, tylko z poziomu wyboru. Pamiętaj, to ty wybierasz. Jeżeli chcesz ze mną pracować, wejdź na stronę piotr cygan kropka p l i znajdź do mnie kontakt i umów się ze mną na bezpłatną rozmowę wstępną. A teraz ty, z którym uczuciem najtrudniej ci być? Czego cię ono uczy i co by było możliwe, gdyby się po prostu puścił? Zauważyłeś, jak to wszystko się łączy? Widzisz już, jak te trzy filary, ciało, umysł i emocje są ze sobą połączone? To nie są osobne obszary, które można poprawiać niezależnie. One tworzą cały system, tak zwany holistyczny. Działają w sprężeniu zwrotnym. Kiedy jesteś niewyspany, dotyczy to ciała, łatwiej pojawiają się negatywne myśli z umysłu, a emocje stają się trudniejsze do uniesienia. W efekcie szybciej wybuchasz, reagujesz impulsywnie, a potem sięgasz po czekoladę albo rezygnujesz. Nawiasem mówiąc, nie ma nic złego w czekoladzie, ale możesz po prostu sięgnąć po coś tak zwanego zakazanego. Rezygnujesz z treningu, bo i tak wszystko na nic. To właśnie błędne koło. Znasz je, prawda? Chyba wszyscy je znamy, ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. To też działa na szczęście w drugą stronę. Na przykład poprzez taką spiralę wznoszącą. I to jest właśnie silnik prawdziwej zmiany, bo oczywiście ten trójkąt poznawczy, o którym mówiłem, to nie jest jakby jakaś negatywna bańka. Kiedy zadbasz o swój sen, czyli zadbasz o swój, swoje ciało, to budzisz się oczywiście z jaśniejszym umysłem. Masz więcej cierpliwości, więcej zasobów, żeby poradzić sobie z trudnym dniem, a kiedy te emocje łatwiej jest ogarnąć, to wtedy dużo łatwiej przychodzi ci podjęcie jakiejś zdrowej decyzji. Dlatego ta jedna rzecz, o której mówiłem na początku, to nie konkretny nawyk czy technika, tylko decyzja, by spojrzeć na siebie holistycznie i zobowiązać się do pracy nad całością, a nie tylko nad jednym kawałkiem. Bo nie wystarczy tylko chodzić na siłownię, nie wystarczy tylko pozytywnie myśleć, nie wystarczy tylko panować nad emocjami. Prawdziwa zmiana przychodzi wtedy, kiedy każdy z tych trzech filarów zacznie wspierać pozostałe. I teraz pytanie do ciebie. Jeśli to, o czym mówię, rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że dotknąłem czegoś do, ważnego, co dobrze znasz z własnego doświadczenia, to napisz koniecznie w komentarzu, który z tych trzech filarów najbardziej potrzebuje dziś twojej uwagi. Być może jest to ciało, być może jest to umysł, a może to twoje emocje. I to będzie twój pierwszy krok, bo samo nazwanie tego, co cię woła, już rozpoczyna zmianę. Twoja przyszłość zaczyna się dzisiaj. Prawdziwa transformacja to nie sprint, to nie akcja trzydzieści dni do lepszego życia, to po prostu maraton To suma małych kroków i świadomych wyborów, które podejmujesz każdego dnia we wszystkich trzech obszarach. W ciele, umyśle i w emocjach. Nie musisz szukać magicznej tabletki. Nie musisz czekać na poniedziałek. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Zacznij od małej rzeczy. Nie chodzi o wielką rewolucję. Chodzi o mały ruch, mały krok, który ma znaczenie. Może to będzie pójście spać piętnaście minut wcześniej. Może pięć głębokich oddechów w stresującej chwili. A może po prostu nazwanie na głos emocji, którą właśnie czujesz. To wystarczy i zacznij od tego. Twoje przyszłe ja tobie za to podziękuję. Ja nazywam się Piotr Cygan, a to był dziewięćdziesiąty czwarty odcinek podcastu Czas na życie marzeń. Jeżeli uważasz ten odcinek za przydatny, daj mi proszę lajka, skomentuj i jeżeli znasz kogoś, komu ten odcinek może pomóc w jego transformacji, w jego zmianie, to przekaż mu link do tego materiału w tym momencie. A jeżeli masz ochotę pogłębić ten temat, oglądaj w następnej kolejności ten odcinek. Pozdrawiam!